Dalekich lotów polskim skoczkom życzy firma Blachotrapez, dystrybutor systemów fotowoltaicznych Revolt Energy. Razem sięgamy nieba!
Dzień dobry, nazywam się Maciej Maciusiak. W tym sezonie będę asystentem Thomasa Thurnbichlera w kadrze A. Łączymy razem swoje siły, doświadczenia i zrobimy wszystko, żeby te wyniki naszych chłopaków były jak najlepsze. A wy trzymajcie kciuki, a na pewno nam się uda.
Cześć, nazywam się Wojciech Topór i od najbliższego sezonu będę miał przyjemność być trenerem głównym kadry B. Moim asystentem będzie Krzysztof Biegun. Pełny skład kadry poznamy w maju. Natomiast teraz już mogę powiedzieć, że nasza kadra będzie współpracowała bardzo blisko z kadrą Thomasa. Pierwsze obozy będziemy mieli wspólne i bardzo cieszę się na tą współpracę i nie mogę się doczekać już rozpoczęcia nowego sezonu.